Moje dzieciństwo? Bardzo dobrze je wspominam. Kiedyś byłam bardzo radosnym źrebakiem. Kochałam biegać z moimi przyjaciółmi, ogólnie się z nimi bawić. Było bardzo dużo wspomnień z nimi. Jednak był moment, który zniszczył mnie w pewnym dniu. Poszła plotka o mnie. Nie wiem dokładnie jaka, ale wiem, że była nieprzyjemna. Wszyscy wtedy mnie wyśmiali i zostawili. Lecz pojawił się jeden kucyk, który bardzo dobrze mnie zrozumiał. Została moją przyjaciółką, lecz gdy biegała ze mną i z innymi, potknęła się i spadła z klifu. Byłam wystraszona. Gdy już zeszliśmy do niej, jeszcze oddychała. Midno pobiegł po pomoc, ale wtedy było już za późno. Nie mogłam się z tym pogodzić. Tak szczerze, chciałabym wrócić do mojej młodszej wersji, naprawić wszystko, lecz nie byłam przygotowana na to, że tak szybko opuszczę rodzinę i skończę osiemnastkę.
Stili. Czy wszystko okej?